Na Puls Dnia zaprasza Liliana Skibińska-Szłapka.
Minęła godzina 20, mamy sobotę, 16 dzień sierpnia. Zobaczmy, co w głównym wydaniu Pulsu Dnia. Tragedia na torach pod Poznaniem pochłonęła życie dwóch starszych małżeństw. Marsz dla wszystkich przeszedł przez Poznań.
Jesteśmy tu dziś, bo wiemy, co oznacza w praktyce zatrzymanie migracji. Oznacza prześladowanie.
Poszkodowani strażacy wyszli ze szpitala.
I zostali wczoraj wypisani ze szpitali ze względu na dobry stan zdrowia.
Co z mieszkańcami?
I chcielibyśmy znaleźć rozwiązanie.
Kulinarny festiwal w centrum Poznania.
Przyjechali do nas wystawcy z Węgier, z Austrii, z serami z Holandii.
Okleili przeszklone balustrady, bo chcą ratować ptaki.
Panie Jacku Jaśkowiaku, tu jest problem. Ten problem może pan załatwić w tym momencie.
Co na to miasto?
Z całym szacunkiem, ale to, co zaproponowała Partia Razem, no tak jak bym powiedział, jest na poziomie Partii Razem.
Kiedy w ich samochód uderzył pędzący 100 km na godzinę pociąg, tragiczny finał był do przewidzenia. Policja ujawnia nowe fakty w sprawie śmiertelnego wypadku na przejeździe kolejowym nieopodal wsi Dachowa w Wielkopolsce. Już wiadomo, że samochodem podróżowały dwa starsze małżeństwa. Jak mogły wyglądać ostatnie sekundy przed uderzeniem, ujawni nagranie z kamery pociągu. Choć już dziś pojawiają się wstrząsające przecieki w tej sprawie.
Są nowe informacje w sprawie śmiertelnego wypadku, do którego doszło tutaj wczoraj na tym przejeździe kolejowym nieopodal wsi Dachowa. Samochód z czterema osobami wjechał wprost pod pędzący pociąg. Zarówno kierowca, jak i pasażerowie zginęli na miejscu. Jak podaje policja, były to dwa małżeństwa w wieku od 66 do 75 lat.
Będziemy ustalać, dlaczego ten samochód znalazł się na tym przejeździe. Jego tutaj nie powinno być. Są odpowiednie znaki, jest znak stopu, jest podwójny znak świętego Andrzeja. To świadczy ewidentnie o tym, że kierowcy przejeżdżający przez to miejsce powinni zachować szczególną ostrożność.
Pociągiem relacji Łódź-Kaliska-Poznań Główny podróżowało w sumie 180 pasażerów. Nikt jednak nie ucierpiał, a PKP PLK zabezpieczyło już monitoring, który teraz sprawdzi policja. Dopiero wtedy poznamy szczegóły tej tragedii. Jednak, jak podaje portal brd24.pl, kierowca osobówki miał najpierw zatrzymać się przed przejazdem kolejowym, a potem z niewyjaśnionych przyczyn wjechać na ten przejazd wprost pod pędzący pociąg. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
Trwa 19. Ogólnopolski Festiwal Dobrego Smaku. Plac Wolności wypełnił się stanowiskami z kulinariami całego świata. Co można tam zobaczyć i czego spróbować, sprawdziła Aleksandra Bielska.
Miody, sery, wina i owoce w czekoladzie. Tak od 3 dni wygląda i pachnie Plac Wolności. Poznań po raz kolejny jest gospodarzem ogólnopolskiego festiwalu Dobrego Smaku. W tym roku po raz pierwszy w nowej lokalizacji. Organizatorzy wydarzenia podkreślają, że takie imprezy kulinarne są szczególnie ważne, bo w skali kraju jest ich niewiele. Sporo natomiast jest osób, które chciałyby się podzielić swoimi wyrobami.
W tym roku zebraliśmy prawie 80 wystawców. Mamy producentów z Polski, tutaj z Wielkopolski. Przyjechali do nas wystawcy z Węgier, z Austrii, z serami z Holandii.
Każdy z nich przywiózł do Poznania cząstkę lokalnej ojczyzny w postaci kulinarnych specjałów. Wśród wystawców nie brakuje tradycyjnych potraw z Wilna, greckich oliw, ale także regionalnych akcentów.
Ja specjalizuję się w produkcji naturalnych, tradycyjnych wędlin z dziczyzny, wieprzowiny i wołowiny, a tutaj po sąsiedzku ze mną kaliszany, czyli najpyszniejsze na świecie chleby.
Przywieźliśmy oscypki oryginalne, prawdziwe, certyfikowane. Są niektórzy, co czekają na nas, kiedy tu już przyjedziemy, no to sama satysfakcja, że to lubią, nie?
A że lubią, to widać i we frekwencji na Placu Wolności, i na talerzach uczestników festiwalu. Te wypełnione są zarówno przysmakami z Polski, jak i ze świata.
Meksykańskie jedzenie, quesadilla i tacosy.
Jak Państwo oceniają?
Bardzo dobre.
Dobre, dobre.
Jestem co roku i przychodzę ze względu na to, że bardzo lubię langosze.
Fajna pogoda sprzyja, żeby robić takie zakupy. No i wystawcy szalenie uprzejmi. Bardzo tutaj lubimy być.
Na uczestników wydarzenia oprócz degustacji czekają również inne atrakcje, takie jak warsztaty kulinarne i poranny rozruch, czyli trening jogi na świeżym powietrzu. Festiwal Dobrego Smaku zakończy się jutro wieczorem. Aleksandra Bielska, Puls Dnia.
Dym i kurz po pożarze na ulicy Krańcowej już opadł i przyszedł czas na podsumowania. Dziś zastępca prezydenta Poznania wraz z dyrektorem Centrum Zarządzania Kryzysowego i przedstawicielami służb podsumowali pożar, który strawił poddasze bloku.
Ewakuacja 83 osób, 3 rannych strażaków, zniszczony dach i poddasze bloku przy ulicy Krańcowej. To bilans pożaru w nocy z czwartku na piątek. Strażacy walczyli z ogniem przez całą noc. Na miejscu pracowało 50 zastępów i 120 strażaków. Na trójkę z nich spadł podwieszony sufit. Dziś Komenda Straży Pożarnej w Poznaniu poinformowała o ich stanie zdrowia.
Z tych trzech strażaków tylko dwóch trafiło do szpitala na dalszą diagnostykę i zostali wczoraj wypisani ze szpitali ze względu na dobry stan zdrowia.
Mieszkańców ewakuowano z budynków 4A oraz 4B. Ci z budynku sąsiadującego z blokiem dotkniętego pożarem już wczoraj mogli wrócić do mieszkań. Podłączono im już wodę i prąd. By mieszkańcy z Krańcowej 4B mogli wrócić do swoich mieszkań, najpierw potrzebne jest zabezpieczenie dachu.
Jesteśmy w takich bardzo wstępnych rozmowach o tym, że być może udałoby się, aby straż też ten dach przykryła jakimiś takimi plałami, żeby zabezpieczyć ten budynek.
Mieszkańcy pod nadzorem administratora mogą już wejść do klatki 4B i zabrać stamtąd najpotrzebniejsze rzeczy. Na ten moment blok jest jednak wyłączony z użytku i został oddany w ręce administracji. Miasto udzieliło pomocy mieszkańcom w trakcie pożaru, ale dalszego planu wsparcia na ten moment brak.
Chcielibyśmy znaleźć rozwiązanie, tylko proszę mnie też zrozumieć, że jest trochę przedwcześnie, żeby mówić o konkretnych rozwiązaniach. Skupiliśmy się na zarządzaniu sytuacją kryzysową, którą mieliśmy. Teraz skupiamy się na tym, aby pomóc też administracji faktycznie pomóc mieszkańcom w zabezpieczeniu swojego dobytku.
Większość mieszkańców skorzysta jednak z pomocy swoich rodzin i bliskich.
Na dzień dzisiejszy mamy tylko 9 osób w hotelu na Łozowej. Reszta znalazła swoje miejsce zakwaterowania u znajomych, u rodziny.
Prawdopodobną przyczyną pożaru było zapalenie się oleju na patelni. Ari Habir, Puls Dnia.
Wiadomo już, jak będzie wyglądać palmiarnia poznańska po przebudowie, jednak nadal nie wiadomo, kto podejmie się realizacji tej inwestycji. Czas na składanie ofert mija 12 września. Palmiarnia poznańska przejdzie gruntowną przebudowę, która poprawi warunki dla roślin i komfort dla zwiedzających. Zaplanowano m.in. wymianę oszklenia pawilonów, przebudowę akwarium, kawiarni i budynku administracyjnego. Zwiedzający zyskają nowe atrakcje, w tym ścieżki widokowe na wysokości prowadzące na taras, mini amfiteatr oraz zbiornik do prezentacji roślin wodnych. Projekt zakłada także stworzenie klimatyzowanych gablot dla wymagających gatunków oraz budowę nowego akwarium z dużymi zbiornikami dla egzotycznych ryb. Rewitalizacja obejmie także zieleń wokół obiektu i zastosowanie rozwiązań błękitno-zielonej infrastruktury. Inwestycja o wartości 203 milionów złotych, współfinansowana ze środków Krajowego Planu Odbudowy, ma skończyć się za 5 lat. Od dziś odczuwamy zapowiadaną zmianę w pogodzie związaną z wędrującym frontem chłodnym przez Polskę. Temperatury mamy dużo przyjemniejsze, ale też więcej chmur na niebie. Czy taka pogoda utrzyma się w najbliższych dniach? Powie o tym Państwu Marta Łapińska-Kubiak.
Dobry wieczór Państwu. Mamy sobotę i zapowiadana zmiana pogody jak najbardziej dzisiaj bardzo widoczna. O wiele niższe wartości temperatur pojawiły się na termometrach. Po nocy, która będzie bezchmurna, pogodna, jednak z minimalną wartością 14 stopni w Poznaniu, przyjdzie niedziela, która przywita nas co prawda promieniami słonecznymi, które zostaną z nami przez ten dzień, to jednak temperatury będą już od początku dnia dużo niższe, także o upałach nie ma już mowy. Maksymalnie temperatury wzrosną do 25 stopni. Tyle pokażą słupki rtęci po godzinie 15. Będziemy mieć sporo chmur na poznańskim niebie o charakterze tutaj kłębiastych chmur i będą one i duże, i umiarkowane, i momentami mniej przykrywać tarczę słoneczną. I ten dzień zarysuje się jako także z wiatrem umiarkowanym z kierunków północno-zachodnich. Momentami silniejsze podmuchy będą także odczuwalne. No i oczywiście dzień suchy, bez opadów nas czeka. Kolejne 3 dni to znowu zmiana w pogodzie od wtorku, ale przed nami jeszcze poniedziałek, który będzie z taką zatoką chłodu, z dużym zbiorowiskiem kłębiastych chmur na niebie i z maksymalną temperaturą 23 stopni. Od wtorku Polska zacznie znajdować się pod wpływem wyżu, który nasunie się do nas z północnego Atlantyku i Wysp Brytyjskich i przyniesie wzrost temperatur 26 stopni we wtorek, 28 w środę. I tutaj zdecydowanie cieplejsze też powietrze, więcej słońca na niebie, a mniejsze zachmurzenie będzie nam towarzyszyć. Ale potem kolejna zmiana i od czwartku systematycznie temperatura będzie spadać, także dużo zmian w pogodzie czeka nas w najbliższym czasie. Dobrego wieczoru Państwu życzę, do zobaczenia.
To proste rozwiązanie, którego montaż zajmie tylko 2 tygodnie, a jego koszt to około 30 tysięcy złotych. Tak przynajmniej ocenia projekt Partia Razem, która postanawia zająć się sprawą szklanych balustrad na mostach berdychowskich, bo te ich zdaniem mają być zabójczą przeszkodą dla latających tam ptaków. Innego zdania są jednak władze Poznania. Paweł Buszyński.
Tyle i aż tyle wystarczy, aby zabezpieczyć balustrady mostów berdychowskich przed ptakami, przynajmniej w opinii członków partii Razem.
Oklejenie jednego brytu szkła kosztuje 45 zł, jeśli chodzi o materiały. To oszacowaliśmy, że oklejenie wszystkich kładek kosztowałoby około 26 tysięcy brutto. Odejmując VAT i dodając robociznę, oszacowaliśmy to na około 30 tysięcy złotych.
O balustradach, które mają być niewidoczne dla ptaków, mówi się od samego początku budowy mostów berdychowskich. Jeszcze na etapie projektowania wykonawca nie przewidział potrzeby oznakowania barierek, gdyż wtedy prawo tego nie wymagało. Teraz zdaniem partii Razem te szyby stanowią śmiertelne niebezpieczeństwo dla przelatujących ptaków.
Jeżeli miasto chce prowadzić poważne inwestycje, to musi konsultować się ze specjalistami. Musi słuchać ornitologów, musi słuchać aktywistów, musi słuchać też miejskich społeczników.
Podobne oznakowanie znajduje się m.in. na wybranych przystankach autobusowych na poznańskim Łazarzu.
I one faktycznie działają. Jest to część polityki realizowanej już w tej chwili przez miasto Poznań, dlatego tym bardziej dziwi nas postawa wobec kładek berdychowskich.
Czy takie naklejki rozwiązują problem?
Panie Jacku Jaśkowiaku, tu jest problem. Ten problem może pan załatwić w tym momencie.
Z całym szacunkiem, ale to, co zaproponowała Partia Razem, no tak jak bym powiedział, jest na poziomie Partii Razem.
Komentuje dosadnie pomysł partii Razem Marcin Gołek. Zastępca prezydenta Jacka Jaśkowiaka zapewnia, że Zarząd Dróg Miejskich, który nadzoruje mosty, trzyma w tym przypadku rękę na pulsie. Wątpi również w wyliczenia partii Razem co do kosztów oznakowania balustrad.
Jeżeli mielibyśmy to robić na poważnie, jeżeli miałoby to być rozwiązanie naprawdę, które tej sytuacji pomaga, gdybyśmy stwierdzili, że problem i jego skala jest taka, że należy to zrobić, to byłyby to koszta zdecydowanie, zdecydowanie większe.
Pomysł partii Razem popiera z kolei miejska radna Sara Szynkowska vel Sęk, która przed paroma tygodniami napisała interpelację, pod którą podpisało się 20 radnych ze wszystkich opcji politycznych.
Jest to dobre rozwiązanie, jest to typowy przykład Fundacji Szklanych Pułapek, czyli kropki w odpowiednich odstępach i tak jak najbardziej jest to widoczne dla ptaków.
Ptaki potrafią latać.
Skomentował niecałe 2 tygodnie temu Jacek Jaśkowiak, dodając, że na tę chwilę nie ma podstaw, aby kładki dodatkowo zabezpieczać, bo śmierci ptaków związanych z balustradą ma być niewiele.
Na dzisiaj mamy tylko takie informacje, że to może być zagrożeniem.
W sprawie oklejenia mostów wpłynął też wniosek do poznańskiego budżetu obywatelskiego. Jak się okazuje, pomysł został odrzucony, bo miasto mogłoby stracić przez to gwarancję na mosty.
Nie potrafią słuchać tych głosów i społecznych w mieście, niestety. Nawet na takim drobiazgu to wychodzi.
Twórczyni projektu zapowiedziała odwołanie od tej decyzji. Paweł Głuszyński, Puls Dnia.
Już jutro koncert finałowy wieńczący jubileuszowy 25. Światowy Przegląd Folkloru Integracje. Do tej pory wydarzenia festiwalowe odbywały się w wielu miejscach Wielkopolski. Finał będzie w Poznaniu. Na placu Mickiewicza powstaje już scena, na której jutro prezentować się będą artyści z całego świata. O godzinie 21 na placu Adama Mickiewicza w Poznaniu wystąpi ponad 300 tancerzy i muzyków z różnych zakątków świata. Będzie to parateatralne widowisko łączące rytmy, barwy i tradycje wielu kultur. Jak mówią organizatorzy, będzie to prawdziwa uczta dla zmysłów, która porwie widzów w wielokulturową podróż bez ruszania się z miejsca. Jak co roku można spodziewać się niespodzianek i specjalnych gości. Wstęp na wydarzenie jest bezpłatny. Koncert można będzie także oglądać za pomocą transmisji prowadzonej na profilu facebookowym festiwalu. Telewizja WTK pokaże także koncert finałowy w ramach retransmisji jeszcze w sierpniu. Zachęcamy, aby nas oglądać. Niebawem podamy szczegóły dotyczące dnia emisji. Poznań dla wszystkich, dość rasizmu, migranci mile widziani. Pod takimi hasłami przeszedł ulicami stolicy Wielkopolski Marsz Poparcia dla Imigrantów. Protestujący sprzeciwiali się antyimigranckiemu nastawieniu. Na miejscu pojawiły się też osoby, które mają inne zdanie w tym temacie.
Marsz Poznań dla wszystkich rozpoczął się od skocznych rytmów muzyki folkowej dzięki odbywającym się próbom przed finałowym koncertem festiwalu Integracje. Ale chwilę później pikieta rozpoczęła się na dobre. Ulicami Poznania przeszedł apolityczny marsz dla wszystkich, sprzeciwiający się postawom antyimigranckim i rasistowskim. Uczestnicy solidaryzowali się także z migrantami i edukowali poprzez rozdawane przechodniom ulotki.
Pokazanie miastu, ale pokazanie naszym przyjaciółkom, przyjaciołom, migrantom, że te wydarzenia, które miały miejsce niedawno, faszystowskie wręcz hasła, które padały w naszym mieście, są wyrazem opinii tylko mniejszości.
Maszerujący nie byli jednak sami. Na miejscu pojawiła się także kilkuosobowa kontrmanifestacja.
Każdy z tych osób, które chce tych nielegalnych imigrantów, wypełnił taką deklarację, że go bierze takiego człowieka do swojego mieszkania, bierze pełną odpowiedzialność prawną i majątkową za wszelkie szkody i krzywdy, które wyrządzi osobom trzecim. I tylko tyle oczekujemy.
Organizator podaje, że w proteście wzięło udział około 200 osób. Ari Habir, Puls Dnia.
Jesteśmy tu dziś, bo wiemy, co oznacza w praktyce zatrzymanie migracji. Oznacza prześladowanie, cierpienie i śmierć.
W Poznaniu jest ponad 60 pomników, a już wiadomo, że powstanie kolejny. Tym razem w stolicy Wielkopolski ma stanąć monument poświęcony żołnierzom wyklętym. Obiekt ma się znaleźć przy zbiegu ulic Szylinga i Bukowskiej. W Poznaniu jest już miejsce upamiętniające żołnierzy wyklętych. Dlaczego więc inicjatywa stworzenia kolejnego? Opowiadała o tym w wieczorze WTK przewodnicząca sądu konkursowego Sara Szynkowska vel Sęk, radna miasta Poznania z klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwość. Posłuchajmy fragmentu rozmowy.
Na ten moment wszyscy spotykamy się 1 marca przy pomniku zbiegu ulicy Libelta i Alei Niepodległości. Natomiast ten nowy pomnik, mam nadzieję, w przyszłych latach, który ma powstać, on ma dotyczyć stricte żołnierzy wyklętych już w czasie po wojnie, II wojnie światowej. Ich upamiętnienie jest bardzo ważne dla wielu poznaniaków. Zachęcam wszystkich artystów, ale również osoby, którym zależy na temacie, by zgłosiły się do konkursu. Mają na to czas do 5 września, czekamy. Ale również przy okazji zachęcam do poparcia zbiórki, bo pieniądze na pomnik będziemy zbierać wszyscy. Stowarzyszenie właśnie Wielkopolski, Stowarzyszenie Upamiętnienia Żołnierzy Wyklętych założyło już taką zbiórkę, także każdy z mieszkańców Poznania, jak i Wielkopolski i Polski może przyłączyć się i dodać swoją cegiełkę.
To wszystko w tym wydaniu Pulsu Dnia. Bardzo dziękuję za Państwa uwagę. Proszę zostać z nami. Przy okazji życzę także spokojnego wieczoru.